Ale tak jest, tak jest. Czekaj, gdzie to jest? Jezu, no jak blisko mnie kosi chłop. Potrzebuję kogoś, kto mnie wykuruje? Nie. Potrzebuję kogoś, z kim będę czerpał przyjemność z gry. Bo samemu to, to ciężko. Nie no, wiecie co? Na chwilę okno zamykam, bo się nie da. Niech kosi szybciej ten gościek. Go, gostek. Dziękuję, Zardek, dziękuję. Stachurski request? Nie, na razie prze, przeleci playlista japońska z japońskiego popu, a później, później pomyślimy. Stachurski może wlecieć. Ty, no nie mogę, <laughs> nie mogę znaleźć, ty, to jest niemożliwe. Co szukasz? Tego kalkulatora, kalkulatora zero procent. Gdzieś go widziałem, gdzieś widziałem fajny i se się bawiłem nim. No to G G, nie?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
No to G G.
Elo.
Zaraz zatrzymaj. Maciak, dziękuję ślicznie. Ten Azure nie, ta, ten Azure nie ma. Jaka fala, czym się da? No to, nie, czekaj, no, czasem głupi, no nie widzę. Tu nie ma nic napisane, że to jest zero procent, zero procent, to po prostu jakiś... Ja na telefonie, ja na telefonie byłem. Znów ten mierny Sylas, nie wyzywaj Sylasa. Sylas turbo dobry. Trzeba grać w komputer. Eee... Dobra. Zaraz znajdę. O, czekaj. O, jest, jest, jest! Bez kitu, to jest to chyba. Dobra, to po tej gierce, po tej gierce. Eee... Dla ciebie co ty, Fiza, ty chory jesteś? Cię pozy- o, jest! Jiggly. Stress user działa ten. Jiggly czternaście. Dobra, podaruj subskrypcję. Pyk. Z tego, z tego płacimy. Go, go. Pyk, przejdź do kasy. Ale zakład był jakiś zakład? Przecież... No przecież był zakład, no i co?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Co, co, co ty mówisz z tym zakładem?
Overpow gifted a tier jeden sub to Jigli czternaście.
Przecież turbo dobrze. Jak jesteś singlem, to nie ma zero procent, tylko półtora. No, no od, od, zaraz, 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 zaraz wam pokażę, zaraz pokażę. I guess, e, Ashe, nie. Czekaj. Użyję, użyję na Aszy. Dlatego, że Viego będzie miał resety, Renekton będzie git. Prawdopodobnie na Pyke'a nie chcę używać, bo Pyke tak czy zrobi robotę. Na Aszy mogą wchodzić, tak samo na, na Viego. A jak się po prostu tego pozbyć temu jak najszybciej. A Viego był w bazie, nie? I mam wywalone. I teraz invade, ale by było? No to, to by było mega unlucky.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Syn, syn Hosy Podłoga. Dzięki pięknie. Macham do ciebie. Macham do ciebie. <laughs> Mogę Q wziąć. No, wziąć, no to nie, to nie będę robił samego W.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Mili! Dziękuję, miły. Mili, mili, miłe. Dzięki pięknie. Fajnie.
Masero wysyła sto bits.
Jezu. Jeszcze bitsy. Dzięki pięknie. Dziękuję. Moda będzie jakieś losowanie? Co? Na moda losowanie? To normalnie konkurs na moda robimy.
Na bocie będzie Lissandra właśnie. Nie zauważyłem sytuacji. Jeszcze kolejna fala dojdzie. Trzeba się poczekać z puszowaniem tego. On tak po prostu? No ma item do spuszowania. No jest słaba, no jest słaba. Laning phase jest dość słaby. Aha. Brak attack speeda na X D. Dobra, okej, do bota teraz? Idę. Dobra, będzie albo flashował, albo coś. Okej, spoko. Mamy strasznie silny top side. Powinniśmy grać każdego grabsa, a potem powinien grać pasywnie. Dam warda do góry, żeby ta Lissandra nie poszła i sholduję jeszcze te trzy creepy. A może powiedzieć, że dwa. Spinguję back, do bota raczej nie zejdzie, jeżeli zejdzie do bota, to X D. Schodzi do bota, widzą to. Nie, nieważne, tylko to. Jest okej. O kurczę. Uff. Za mało obrażeń, za mało A P miałem. Jest okej, niech traci, niech traci. Traci, traci dużo. Expa nie mogę jej dać. Tylko ja tracę też creepy. Kosztem jej expa jest git, nie? Jest okej, jest okej. I jeszcze może się skusić na zostanie. Aha. Jest. <laughs> Nie mogę. Zawsze to działa. Nie wiem, mam wrażenie, że ludzie... W tym i ja, ja, ja generalnie też tak robię, że nie chcę za bardzo odpuszczać tych creepów. Jak jest taka sytuacja. Wydaje mi się, że jest bardziej wina Lee Sina, bo mógł tu przyjść i prosto creepy spuszować, nie? Do końca.
Wariat dwa jeden dwa jeden dwa jeden przesyła dwadzieścia złotych.
O.
Miłego piątku, do której liga?
Dziękuję pięknie, wariaciku. LigaLegend do... Do momentu, aż nie będę miał dość i nie będzie jakiejś ekipy do grania. Czwórka na bocie? Czy trójka? Trójka. Dziękuję, wariaciku. Slayprox jest? O, tak szybko Slayprox jest? No nie, LigaLegend, jak powiedziałem, przynajmniej cztery godziny. Sobie trochę gierek rozegrać. Na tym mainie. Aha, Aszka dostała D C K. No ale może wróci, nie? Może wróci. Bo to jest free win. Nie wiem, po co tu schodzę w sumie. Jak się człowiek zastanowi, to nie ma sensu. Nie, no nie mogę, no chłop dostał D C K. Lee Sin? Nie. Lee Sin w topside? Może, może już z Braumem? Dawać buty szybciej. O, jedenasta piętnaście X D. On sobie idzie do mida. Nie wróci. I don't think it matters. cztery v pięć wygramy bez dekery. No spoko. Pozytywny attitude, to lubię. Czy będę dzisiaj grał ze Slayem w Ship of Fools? Tak, będę, prawdopodobnie, ale co się stało z... Co się stało? Czemu Slay wczoraj gra, grał z jakąś... E, z jakimś A I od Pepsi? Co to było?
P zero zero H B cztery R dał osiem złotych. W nadchodzących wyborach na moda chciałbym zgłosić swoją kandydaturę.
Nie gadaj.
Moim zastępcą będzie fan Roberta. Naszym postulatem jest uwolnienie wszystkich zbanowanych więźniów politycznych i wolność słowa.
Nie zdążyłem.
Może być?
Nie półber. Nie zdążyłem go wykopać z jego W i dostał tarczę. Bo miałem stuna. Tepek od Wolibera leci. O kurczę. Jezu, ile obrażeń. Go. It happens. Nie wygramy trzy v cztery, a cztery v pięć. Nie wygramy. Nie wygrywam cztery v pięć. Listana włożyła? No. Listana raz pasywek. No, klik yes! For God's sake, no. Come on, guys, nie. To jest przesada moim zdaniem. Dlaczego my bierzemy cztery v pięć? Co wait? Dobra. Jest miły dzisiaj, okej, it's, it's... <laughs> Dobra, okej, nie, no w sumie ma rację, może jak wróci, to generalnie nagle wygramy, jest tylko osiem leveli do tyłu, spoko, spoko, spoko. To nie mogę, no. Zdarza się, wszystko się zdarza, spokojnie. cztery L P, cztery L P straciłem w tej grze. Ale M M R-y, jak masz lagi, to nie załączaj komputera, nie? Jakiś GeoGuessrek? A nie, ten kalkulator, czekajcie.